Blizny towarzyszą dużej części leczenia onkologicznego. Nie każda choroba onkologiczna wiąże się z powstaniem blizny, ale wielokrotnie pacjenci jako uzupełnienie czy chemioterapii, czy radioterapii mają również proponowane i wykonywane zabiegi chirurgiczne. I po takich zabiegach chirurgicznych powstają blizny, które wymagają opracowania, wymagają pomocy ze strony fizjoterapeuty. Wyróżniamy trzy, a tak naprawdę cztery rodzaje blizn. Pierwsza, ta, którą najbardziej pożądamy, blizna standardowa, prawidłowa, opracowana blizna. Poza tym mamy blizny hipertroficzne, czyli blizny przerostowe, takie, które są wypukłe i wystają nam ponad obrys skóry, oraz blizny puste, blizny hipotroficzne, takie, które wymagają wypełnienia. Zanim rozpoczniemy pracę z blizną, należy ocenić jej rodzaj, ponieważ zupełnie inaczej pracujemy z blizną hipotroficzną, a zupełnie inaczej układa się nasza praca, jeżeli mamy do czynienia z blizną hipertroficzną. Blizny hipotroficzne wymagają wypełnienia, czyli będziemy pracować na tym, żeby ta blizna nam się pięknie wypłaszczyła i wypełniła. Blizna hipertroficzna natomiast wymaga ścięcia, wygładzenia, czyli tutaj wchodzi już praca z igłami, na przykład dermopeny. Czwarty rodzaj, o którym należy powiedzieć, jest najtrudniejszy w terapii i są to bliznowce. Niestety z bliznowcami nie pracujemy. Jeżeli chodzi o fizjoterapię, tutaj jest już praca dla lekarzy, dermatologów i chirurgów, ale jest to najrzadziej spotykany rodzaj blizn pooperacyjnych. Z blizną można zaczynać pracę praktycznie natychmiast po zabiegu operacyjnym. Dla blizny nigdy nie jest za wcześnie i nigdy nie jest za późno. Nawet roczne blizny, nawet blizny pięcioletnie, dziesięcio-piętnastoletnie z sukcesami poddajemy terapii i potrafimy wypracować z nich bardzo, bardzo dużo. Nie tylko wizualnie, ale również funkcji. Nieopracowana blizna, blizna pozostawiona sama sobie, potrafi nieźle narobić zamieszania.
Takie blizny bolą, ciągną, utrudniają codzienne funkcjonowanie, a także różnego rodzaju aktywności, aktywności sportowe, które podejmujemy. Nieopracowana blizna po wyrostku czy blizna po operacji chirurgicznej na jelicie potrafi odezwać się nawet po pięciu, dziesięciu, piętnastu latach, zacząć boleć, zacząć ciągnąć, dawać o sobie znać podczas aktywności w basenie czy podczas jazdy konnej. Kilka terapii, parę sesji u fizjoterapeuty sprawia, że ta blizna nie tylko robi się ładniejsza, ale zaczyna być coraz bardziej elastyczna, zaczyna lepiej się układać, umożliwia pracę organów wewnętrznych, bo musimy pamiętać o tym, że blizna to nie tylko skóra, to nie tylko to, co widzimy na zewnątrz, ale największa część blizny jest w środku, jest pomiędzy tkankami. Blizna przerasta na całej długości podjętego, podjętej czynności chirurgicznej, czyli blizny po trokarach przy laparoskopii to są blizny, które zaczynają się na skórze, ale kończą w polu operacyjnym, w zależności od tego, czy była operowana nerka, czy była operowana jakakolwiek inna struktura. Praca z blizną to tak naprawdę praca manualna, praca z rozciąganiem, rozklejaniem, wyklejaniem tkanek. Samodzielnie bardzo trudno to zrobić. Przydają się zapasowe ręce i to nasze ręce, ręce fizjoterapeutów.